No coffee, no working. Znacie tą zasadę. Nie pracuję i nie trenuję, jeżeli najpierw nie wypiję kawy. Dziękuję Wam za feedback, dziękuję za komentarze, za es em esy, za zdjęcia i za Wasze spostrzeżenia w związku z poprzednim zestawem ćwiczeń. Kolejny trening będzie równie prosty, ale też równie wymagający, więc proszę dostosujcie go do swoich możliwości. Jeżeli pojawią się pytania, wątpliwości, piszcie do mnie przed treningiem, a nie po treningu, tak żebyście rozumieli, co robicie. Zanim zaczniemy, chciałabym i potrzebuję odpowiedzieć na jedno bardzo ważne pytanie, które pojawiło się z Waszej strony, a mianowicie, jak to się dzieje, że ketle, których używacie na co dzień w klubie, na sali, w domu są cięższe? Kochani, amerykańscy naukowcy udowodnili, że atmosfera, która panuje na sali w centrum Kettlebell Kraków, jest tak wyjątkowa, tak unikatowa, tak dobra, czasami tak gęsta, że dzięki niej Wy jesteście silniejsi, a ketle są lżejsze. Ot i cała filozofia. Póki co jednak jakoś musimy radzić sobie trenując w domu. Nie odpuszczajcie. Pilnujcie swojego bezpieczeństwa i bezpieczeństwa Waszych domowników. O nich trzeba pamiętać również. Zapraszam na trening i widzimy się niebawem. Do zobaczenia!